Cześć widzowie. Od ostatniego odcinku podbiliśmy sobie całe Niemcy. Z pomocą Włoch, które nic nie wzięli w ogóle, ale to mi nie przeszkadza. Tutaj mają wojnę z Hiszpanią, Nigeria. I ja chcę dzisiaj podbić Królestwo Niderlandów, namawiając do tego Francję, no bo na pewno chciałaby odzyskać swoje tereny. Tutaj będzie takie przygotowania wojskowe sobie zrobimy gdzieś. Ale najpierw to trzeba zmniejszyć towary i inwestycje. Dobra. To sprawdźmy. Tutaj też Wielka Brytania. To tak. Tak kusi, żeby ten Luksemburg namówić, żeby zaatakowali Niderlandy. Ponieważ no, jest taką jedną prowincją w środku i może bardzo szybko zająć tereny. Tylko że wojska są słabe, ale to mi nie przeszkadza. Ale jak oni mają teraz... O, co tu jest? Nie. Takie handle. Irak. Zobaczmy sobie. Albo odmawiamy, no bo my teraz się przygotowywujemy. No, może tam Irak jest słaby. Nie, nie, nie. Przecież mogę sobie im tak o wojnę teraz walnąć. Tutaj mnie zaatakują. Ale dobra, już ich przejdę. No i już załatwione. Łatwo.
Dobrze, tutaj coś tam przychodzi z technologicznych wpływów. <clears throat> Ale na razie tutaj zamierzamy podbić tutaj całe współczesne Niemcy i Holandię i Belgię, a Francję może później sobie załatwimy. Dobra. Nie no, nie. Bo Polska, ty to jesteś zbyt agresywny. Chwila, ile oni mają wojen? <coughs> Bardzo dziwne. Tadżykistan ma prawie taką flagę jak Węgry. Prawie. Bardzo podobna. I tutaj. Teraz my możemy sobie wypowiedzieć im wojnę. I tutaj wlutujemy na prowincję. Takie przejmowanie teraz będzie proste. Chyba że nam punkty ruchu mogą się skończyć.
Dobra. Dobra, czyli tutaj nie mają zbytnio jednostek. A zobaczmy tutaj. <clears throat> Mamy jednego Tuneza w swoim kraju, a to bardzo dziwne. W ogóle Tunezja przecież jest już nieżywa. O kurwa. Argentina. Jakie mamy z nimi słabe relacje. Dobra, zobaczmy tutaj ich. O, oni się bardziej skupiają na Francji. Ale dobra, zobaczmy sobie tutaj. Tutaj mają populację, mają... Do dupy mają populację. A ekonomię zobaczmy. Też mają do dupy, prestiż też mają do dupy. Zobaczmy, jakie my mamy. Dobra, mamy wszystko większe. No to ten. No to dobrze. Tutaj akurat sobie zostawimy, bo widzę, że tu Francja małe jednostki rekrutuje. Tutaj nie gdzie mamy bunt? Gdzie jest bunt? Tutaj jest bunt. No to do dupy teraz. Dobra, już nie mamy punktów buntu. Dobra, zobaczymy sobie teraz. Tutaj jakaś jednostka jest. To niedobrze. Ale dobra, powoli tutaj upada. Francja tutaj zobaczymy, jak stoją. Dobrze. My tutaj też dobrze.
Dobra, takie coś spróbujmy. Tutaj 30 tysięcy. Kurde, jest bardzo źle. Zaczęli się teraz skupiać na naszej stronie. Tak, żeby nie przegrać z nami. To bardzo źle. Ale dobra, jakoś tam wygram. No tak, wygrywamy to. Tutaj Polskę tutaj wolą przejmować niż odzyskiwać tereny. Ale to w sumie dla nas lepiej. Francja, proszę, poradź sobie z nimi. A nie. Jak Francja sobie z nimi nie poradzi, to ja nie wiem. To ja nie wiem, jaki to naród francuski jest. Dobrze złożony, czy do dupy złożony. Oj. Tutaj może musimy cofnąć chyba wojska trochę. Cofnijmy o tak. Dobra. Tutaj zaatakowali, ale właśnie atakujący mają gorzej. A dlaczego? No, ponieważ no właśnie obrona jest silniejsza. Więc wolę tutaj te jednostki osłabiać. Ale dobra, już przejęli nam tutaj jakieś jednostki. A to bardzo słabo. Kurde. Przegrywają tutaj.
Tylko tu możemy słabe jednostki rekrutować. <clears throat> Więc bardzo słabo. Tutaj już przejmujemy sobie. Tutaj. I w ogóle gdzie oni mają te 48 prowincji? A tutaj. Bo Finlandię sobie podbijają. Ajajaj. <clears throat> Dobra, no to można powiedzieć, że jakby już ich podbiliśmy. Ale dobra, tam. No to za chwilę ten. Minie 15 minut i odcinek będzie niezapisywalny. Więc dokończymy go później podbijanie. Do widzenia.